Jak stworzyć dom pełen pozytywnej energii z pomocą afirmacji? Zapraszam na materiał. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, jak dobrze afirmować i osiągnąć harmonię w domu. Na samym początku <clears throat> warto jest sobie uświadomić, czym dla Ciebie będzie harmonia w Twoim domu. I od razu odpuść sobie pomysł, że wszyscy w tym domu będą zawsze szczęśliwi. Z całego serca tego życzę, ale to jest niemożliwe, bo każdy człowiek przeżywa swoje rzeczy, przeżywa swoją karmę, odrabia swoje lekcje, więc musisz, absolutnie musisz pogodzić się z tym, że w Twoim domu będzie różnie. Jednak co zrobić, żeby sobie z tymi sytuacjami radzić? O czym myśleć, co przyciągać, żeby pomimo wszystkich trudności, z jakimi niewątpliwie każdy z nas się spotyka, w domu było ciepło, miło i pięknie. Po pierwsze, uświadom sobie, że tak naprawdę afirmujesz cały czas, bo afirmacja to nic innego jak Twoja regularna myśl. I my, stosując całą wiedzę na temat energii myśli, staramy się dbać o to, żeby przetransformowywać nasze myśli i właśnie robimy to przy pomocy narzucanych jakby sobie afirmacji, czyli zdań, pomysłów, które chcemy, żeby zaczynały w nas pracować. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że tak naprawdę nie afirmujesz tylko robiąc trening afirmacji, w którym napełniasz się afirmacjami wspierającymi pod tytułem w moim domu jest harmonia, w moim domu każdy ma swoje miejsce, pozwalamy sobie być prawdziwi, pozwalamy sobie wspierać się, dajemy sobie uwagę, dajemy sobie bliskość, dajemy sobie miłość. W naszym domu każdy może czuć się bezpiecznie. To są piękne afirmacje, natomiast pamiętaj też o tym, że jeżeli masz lęk, że na przykład Twój partner wróci z pracy i będzie zły, to w tym momencie też to afirmujesz. Dlatego tak bardzo trzeba uważać na to, czym zaprzątasz swoje myśli. O czym tak naprawdę myślisz w momencie, kiedy tych myśli nie kontrolujesz do końca.
I jeżeli chodzi o energię domu, to bardzo dużo o tym oczywiście mówią specjaliści od feng shui, ale jest energia qi, która, no głównie się o niej mówię właśnie przy okazji feng shui, natomiast naszym zadaniem jest dbać o to, żeby to qi miało fajne przepływy, żeby nie było niczym zakłócane i żebyśmy my też z tego qi w domu mogli korzystać, nie? Więc dlatego zastanów się, czego chcesz od domu, wypisz to sobie, a następnie ułożymy afirmację po to, żeby właśnie to oczywiście przyciągać. Natomiast tak jak powiedziałam na początku, bardzo ważna jest też praca z tymi myślami, które do Ciebie przychodzą same z siebie, w związku z Twoim domem, w związku z Twoim partnerem, z Twoją rodziną itd., itd. I żeby tymi trudnymi myślami też pamiętać o tym, żeby pracować. Bez różnicy, czy mieszkasz w domu, czy mieszkasz w mieszkaniu, to Twoje miejsce do mieszkania jest podzielone na pewne strefy, tak? Jest strefa, gdzie gotujemy, gdzie jemy, jest strefa, gdzie śpimy, jest strefa, gdzie się myjemy. I to, co ja bardzo polecam, to trenować przebywanie w tu i teraz. Czyli jeżeli jesteś w kuchni i gotujesz, to wysyłaj pozytywną energię do tego, co robisz, czyli gotuję z miłością dla mojej rodziny. Przygotowuję zdrowe posiłki dla nas, tak? Dbam o to, żeby moja rodzina zjadała dobre pożywienie, żeby pożywienie dobrze służyło mojej rodzinie. Jeżeli spędzamy czas wspólnie przy stole, to znowu zatrzymaj się na chwilę, złap ten moment i powiedz sobie, jak pięknie być razem. Ja uważam, że przez to rozpada się bardzo dużo związków, że my nie skupiamy się na fajnych chwilach, a dokładnie tam trzeba dać pieczątkę. Nie? Tak jak pięknie, że możemy jeść razem ten dobry posiłek. Jeżeli jesteśmy w sypialni, to otwieramy się na to, że w bezpieczny, dobry dla mnie sposób zasypiam. Cieszę się, że mam gdzie spać. Doceniam to, że mam z kim spać. Na przykład to jest w ogóle bardzo często, jak my przyciągamy partnera, właśnie rozpoczął się kurs przyciągania miłości i budowania związków i tam też o tym będziemy mówić, że jakby wizualizujemy sobie to, że ktoś koło nas śpi, jeśli oczywiście tego chcemy. Więc jeżeli już to mamy, to znowu doceńmy to. Łazienka to jest piękne miejsce, żeby uwalniać, tak? No po to idziemy do łazienki, żeby się z czegoś w dowolny sposób łazienkowy oczyścić. Więc wtedy afirmujmy, uwalniam się od, oczyszczam się z tej energii.
I pamiętajcie, że afirmujemy przez cały czas. Więc łap to, w czym jesteś w domu, w tu i teraz. Teraz na przykład biorę prysznic, więc zmywam z siebie lęk, ból, żal, wstyd, cokolwiek chcecie. Jeżeli uda Ci się wypracować to bycie w tu i teraz, to jest w ogóle kluczowe dla całego Twojego życia, dlatego że Twoje życie składa się z miliona elementów tu i teraz. I chodzi o to, żeby być tu i w teraz, w tym konkretnym momencie. I naprawdę zauważaj dobre rzeczy, które Ci się przytrafiają. Jak miło, że moja córka zrobiła to. Jak pięknie, że mogłem sobie pozwolić na to, żeby kupić świeże kwiaty. Jak cudownie, że przyszli do mnie znajomi i spędziliśmy razem piękny czas. Jeżeli szykujesz coś, bo na przykład jesteś amatorem gotowania czy pieczenia i zapraszasz gości, bo tak lubisz spędzać czas, ciesz się tym. Naprawdę skup się na tym, że Boże, jak cudownie jest mieć ludzi, dla których ja przygotuję posiłek. Jak fajnie, że mogę upiec szarlotkę, którą wszyscy z apetytem zjedzą. I w tej szarlotce będzie dużo więcej pięknej energii. Ty będziesz super robiąc tą szarlotkę i ludzie, którzy ją zjedzą, też będą mieli tą fajną energię, którą ty w tej szarlotce zamkniesz. Dlatego skupiaj się na tym, co robisz. Jeśli to jest dla ciebie fajne, miłe, to uświadamiaj to sobie, właśnie robiąc afirmację. Nie da się oszukać samego siebie. Najlepsi próbowali, polegli. Więc jeżeli robisz coś i się denerwujesz w domu, w czynności domowych, to prawdopodobnie masz kiepską intencję. Tak? I warto skupić się przez chwilę na tym, żeby uświadomić sobie, po co ja to robię, po co ja gotuję ten posiłek, po co ja zapraszam gości, jeśli mnie to stresuje, po co? Rola intencji jest bardzo, ale to bardzo ważna. I na przykład ludzie opowiadają mi po świętach, że o matko, ile ja się narobiłam, ile to, ile to kosztowało czasu, pieniędzy, energii, wszystkiego, a goście i tak nie zjedli, albo gościom i tak nie pasowało, tak? I teraz ja zadaję pytanie, no to po co to robisz? I wbrew pozorom to jest bardzo, ale to bardzo trudne pytanie, więc od razu na to afirmacja. Pozwalam sobie zobaczyć prawdziwą intencję, z którą wykonuję jakąś czynność. Bardzo fajne ćwiczenie na poznanie siebie.
Mam jeszcze dla Ciebie taką ekstra poradę. Mianowicie bardzo świetnie działa, jak wytapetujesz sobie dom pozytywnymi stwierdzeniami, czyli właśnie afirmacjami. I gdzie nie spojrzysz, to będziesz jakąś miał, nie? Ja na przykład jak jestem w procesie odchudzania, no bo jak wiecie, mam karmę ciała, więc co jakiś czas przychodzą do mnie jakieś takie tematy, teraz już może dużo rzadziej, tak, bo już ogarnęłam trochę ten temat. Natomiast jak pracowałam, na przykład chciałam troszkę schudnąć, to wywieszałam sobie na lodówce taką afirmację. Jem tylko to, co jest mi na ten moment potrzebne. Albo komponuję najzdrowsze, najlepsze dla mnie posiłki, które faktycznie dają mi to, czego teraz mi, faktycznie dają mi energię, której teraz potrzebuję. Albo jak na przykład osoby mają tendencję do tego, że zajadają stresy, to dla nich będzie taka afirmacja w kuchni, czy naprawdę jestem głodny? Odpowiadam sobie na pytanie, czy naprawdę jestem głodny? Nie? Albo na przykład w miejscu, gdzie spotykamy się z bliskimi, możemy mieć wszędzie takie hasło doceniam i 3 kropeczki. I siedzisz z bliskimi, cieszysz się tą chwilą i od razu masz ściągę doceniam. I tutaj sobie wpisujesz w myślach to, co w tym momencie jest dla Ciebie ważne i czego chciałbyś więcej. Czasami przychodzą do mnie ludzie na konsultację imienia wzmacniającego. I ja wtedy mówię tak, okej, co by się wydarzyło, jakbyś złapał złotą rybkę? Takie pytanie zadaję. I ludzie mówią, to ja chcę być szczęśliwa i spokojna. I teraz, co to tak naprawdę oznacza? Co to znaczy, że ty chcesz być szczęśliwa? Co to znaczy, że chcesz być spokojna? I w domu jest tak samo. Co to znaczy, że ty chcesz, żeby w domu panował spokój? Tak? I dopiero jak sobie zdefiniujesz, no to wypełniasz się tym zrozumieniem, akceptacją. Pozwalam, aby mój dom wypełniała energia akceptacji, zrozumienia, miłości, błogości i tak dalej, i tak dalej. I bardzo fajne są afirmacje, w których dodatkowo będziesz jeszcze wizualizować, że Twój dom, obojętnie w jakim jest, w jakim metrażu, ale że jakby do tego Twojego domu wpływa ta energia, o której mówisz i którą chcesz mieć. I całym sobą poczuj, że do tego Twojego domu i do Ciebie ta energia może wpłynąć. To naprawdę bardzo działa. Naprawdę.
Jeżeli odrobisz pracę domową i nauczysz się afirmować, jeśli tego nie umiesz, to zapraszam Cię na kurs afirmacji, który jest na platformie, który możesz zrobić w dowolnym dla Ciebie czasie. I jak już się nauczysz afirmować i zaczniesz stosować dobre afirmacje, nie będziesz popełniał podstawowych chociaż błędów w afirmacjach, to wtedy na przestrzeni czasu zobaczysz efekty. I nie czekaj na cud, to nie będzie tak, nie? To jest trochę jak idziesz na siłownię i zaczynasz ćwiczyć, zaczynasz dbać o swoje ciało i po jakimś czasie widzisz efekty, ale wtedy jak porównasz zdjęcie z pierwszego dnia na siłowni ze zdjęciem na przykład po pół roku na siłowni, to wtedy zobaczysz ten efekt. I to samo jest tutaj, że dzisiaj masz, skoro oglądasz ten filmik, to znaczy, że temat z Tobą rezonuje. Dzisiaj masz trudną energię w domu, zaczynasz pracować z energią w domu, zaczynasz pracować nad sobą i zaczynasz powoli zmieniać swoje życie. I nie ma oczywiście jakiegoś narzędzia, które by to mierzyło i nikt Ci nie powie, w jakim to będzie czasie. Natomiast jeżeli naprawdę się tego nauczysz i naprawdę będziesz stosować to BHP myśli, no to z mojego doświadczenia wynika, że efekty przychodzą bardzo szybko. Wydałam też karty afirmacyjne, także jeżeli nie umiesz jeszcze sam robić afirmacji i ciągle się zastanawiasz, czy to jest dla Ciebie dobra afirmacja, czy nie, to polecam Ci te karty. Tutaj na każdy problem jest dekret, dlatego korzystaj po prostu z gotowca. Albo tak jak powiedziałam wcześniej, naucz się samemu afirmować i korzystaj z tej wiedzy nie tylko w domu, tylko w każdym obszarze Twojego życia. Było mi bardzo miło się tutaj z Tobą spotkać. Zapraszam oczywiście na stronę szkołanumerologii.pl. Zapraszam na grupę, zapraszam na Instagram, na TikTok. Bądźmy w kontakcie.